To witam Was na moim kanale. Jeśli filmik Ci się spodoba, to daj łapkę w górę, a jeśli chcesz być na bieżąco, to zasubskrybuj mój kanał oraz zadzwoń dzwoneczkiem. Zaczynamy! Posłuchajcie, moi drodzy, dzisiaj znowu Olito jest bez ciuszków swoich. Dziwna, prawda? Serwer po prostu nie chce nam, mojego skina nie chce sobie pobrać i to jest troszkę takie niefajne. Posłuchajcie, jesteśmy tutaj na serwerze MinecraftPeople i od razu Wam powiem, co tu się stało. Tutaj przygotowywuję, by mieć, ko-, by kobla sobie robić. Wodę oczywiście piękną. Dużo drewna tutaj skosiłem. Mam, mam też żelazo sobie przetopiłem. No i oczywiście, posłuchajcie, mamy rzeczy nowe, a najlepsze to pies Oli to YouTube. Posłuchajcie, miałem kości i po prostu oswoiłem pieska. No i teraz mam go. Ja się bardzo, ale to bardzo cieszę. Oczywiście to jest taka buda prowizoryczna. Zrobimy mu piękną willę. Bo tutaj chciałbym w ogóle zrobić willę ładną. Yy, no i tak. No i może zróbmy sobie takie, posłuchajcie, cięcie. Widzimy się, posłuchajcie, przy zbiorniku z lawą. No. To zaraz będę. Ram pam pam, hopsa, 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 ram pam pam, ram pam pam. <gasps> Lawa. Aha, jak mnie piecze. Piecze, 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 trzeba uciekać. Wiecie, państwo krowy i świnka i kurczak i tamten kurczak i państwo żelazo. Wiecie, gdzie jest woda? O, jak dobrze, woda, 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 woda! Ból, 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 ból. O, kołomornica, kołomornica. Jej, jej, jej. Ryby, ale fajnie. Posłuchajcie, widzowie, czekamy teraz na tajemniczego przyjaciela, który będzie z nami dzisiaj grał. No, to do zobaczenia przy moim piesku. Życie. Przed chwilą znowu zabiłem szkieletka i mamy kolejnego psa. No, nieźle będzie. Posłuchajcie, piszcie w komentarzu imiona dla piesków. Będzie jedna dziewczynka, drugi będzie chłopiec. Dobrze, w ogóle doszedł do nas y, Liquider. Napiszmy mu. Hej, hej. Aha, nie komendę. Hej, siemanko, hej. S I E N. No dobra, hej, napiszmy mu tylko. Dobra. I zróbmy nasz cel odcinka. Dajemy lawę. Dajemy... Dobra, może jeszcze tutaj. Dajemy wodę.
I teraz przetestujemy to, posłuchajcie, tylko weźmy oczywiście kilof. Nie, tu do skrzyneczki. Kilofik, tak, zrobiłem sobie żelazny kilof, bo mamy dużo. O, tutaj mam kości oczywiście. I zdobyłem sproszkowany redstone. Oraz rudę żelaza mam. Dobra, próbujemy. No, niestety nie udało się. <sighs> Więc widzimy się po króciutkiej przerwie, a wy pamiętajcie, myślcie o dwóch imionach dla dziewczyny i dla chłopaka jako pieski. No to zaraz będę. Cześć! Mniam, mniam, mniam! Posłuchajcie widzowie, pokażę wam domek P C gry. Chyba dobrze mówię, mam nadzieję, czyli pana Liquidera. On będzie mieszkał jednak w innym miejscu, tak jak mówiłem, więc po prostu zobaczcie. To jest on, już ma żelazne. I zobaczcie jego domek, to jest jego dom. Jest cały czas w budowie. Mój domek będzie kiedy indziej. Mega, mega piękny. I widzicie, coś tu on kombinuje znowu. Mega ładnie. Super. Ładny ma domek. I troszkę ma, no troszkę ma od nas daleko ten dom. Choć nie aż tak. Napiszmy mu tylko, że mega fajny dom. Mega fajny dom. No oczywiście OlitoYt zapomina o tym. O, mega fajny domek. No i lecimy. I teraz ja się zawsze gubię od niego, bo już byłem raz, chciałem tylko to nagrać. Yy, posłuchajcie, jak dojdę do domu. O, proszę. Posłuchajcie, zdecydowałem to, co wam powiedziałem, proszę was, zróbcie. No i wiecie, widzowie moi, kochani widzowie. Yy, I oczywiście, jak, jak, jak chcecie, możecie moje filmiki yy, pokazać innym ludziom, waszym przyjaciół, przyjacielom, przyjaciołom, przepraszam, mogę się mylić znowu. Pokazujcie je, promujcie mnie, a ja będę szczęśliwy, wiecie. O. Aha. On się teleportuje. Słuchajcie, ojeju. Ja się cieszę, mam nadzieję, że mi się uda w końcu trafić. No dobra. W ogóle dziękuję za to, że piszecie. Niektórzy cały czas piszą do mnie, wiecie, na, w komentarzach. Więc zaraz widzimy się, on się, on się teleportuje po drewno i z powrotem. Więc posłuchajcie, widzimy się pod moim domkiem i coś wam jeszcze tam opowiem.
Posłuchajcie, chciałbym wam coś powiedzieć przy deszczu, tak pięknym deszczu, tam na widok na spawna, na mnie, na mój domek i pieski. Więc to jest burza. Posłuchajcie, moi drodzy. Ten filmik jest króciutki, tam chyba pająk chodzi. Filmik jest bardzo krótki, no bo wiecie, jest niestety króciutki, ale chciałbym powiedzieć wam, że po, jak, jak poza odcinkiem, że następny filmik będziecie już pewnie widzieli tutaj budę, dom, taką chciałbym zrobić w ogóle taką willę i myślę, że uda nam się zrobić z Liquiderem portal do Netheru. Więc posłuchajcie, następny filmik to będzie właśnie z MinecraftPeople i już będziecie widzieli, moi drodzy, dom. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał, dajcie łapkę w górę. No i jak chcecie być na bieżąco, to zasubskrybuj mój kanał oraz zadzwoń dzwoneczkiem. Dobra, piesek się już z wody wy, wysuszył, bardzo dobrze. Więc następnym razem widzicie domek tutaj, taką willę piękną. No, to cześć!